Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale filmowym. Zachęcam do subskrypcji i lajkowania, aby być na bieżąco z rozwojem kolekcji. Projekt nowych monet o nominałach 1 i 2 zł wyszedł spod ręki Tadeusza Breyera oraz Edmunda Bartłomiejczyka, który zaprojektował orła na awersie. Breyer był rzeźbiarzem i medalierem oraz wykładowcą Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, z czasem zyskując tytuł profesora. Nagrodzono go także Złotym Laurem za cykl medali pamiątkowych na paryskiej Międzynarodowej Wystawie Sztuki i Techniki. Druga wojna światowa zaprzepaściła dorobek rzeźbiarza, który uległ zniszczeniu wraz z jego pracownią w czasie Powstania Warszawskiego. Po wojnie twórca powrócił do wykładów i działalności artystycznej. Projekt żniwiarki, pospolicie nazywanej, miał ukazywać piękno i charakter. Widzimy półpostać kobiety zwróconą w lewą stronę, z warkoczem i chustą na głowie. W tle cztery kłosy zboża, a powyżej głównego motywu nominał. Piękny egzemplarz w patynie. Nie widać tutaj śladów czyszczenia czy obiegu. Pięknie zachowany detal chusty. Rocznik złotówek z Londynu był wybity głębszym stemplem niż ten z 1924 roku. Nie posiadam jeszcze tego rocznika w kolekcji, aby tutaj porównać. Jednak w przyszłości na pewno się pojawi. Wersja z kropką pochodzi właśnie z Londynu. Więcej egzemplarzy, rodzajów monet zostało wybitych w nominale 2 zł, ponieważ tam znajdziemy inne warianty, o których powiem kiedy indziej. Jeżeli ktoś posiada katalog, to oczywiście wszystkie wersje żniwiarek są tam wypisane. Również piękny egzemplarz. Strona od orła zachowana w menniczym stanie. Tutaj niestety widać pewne mikroryski, ale detal chusty zachowany wzorcowo. Piękny stan monet, zarówno jednej, jak i drugiej. Bardzo się cieszę, że dołączyły do kolekcji. O. Dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.